Czy o czym? Nie, żebym wiedział, nie?
Możesz, możesz iść, tak, żebyś nie wiedział, o co chodzi.
Żebyśmy mniej więcej wiedzieli, od czego zaczynamy.
E, należy zacząć ten odcinek magazynu ligowego od powitania gwiazd,
Ale to czekaj, to jeszcze nie, no to nie, ale dobra.
na którego nikt nie czekał, nikt nie zasługuje, ale przybył. To człowiek, który po raz ostatni pojawił się w odcinku... Którym? Pamiętasz?
dwudziestym którymś.
szesnastym. A pamiętasz, jakie były twoje ostatnie...
No w dwudziestym drugim, w dwudziestym pierwszym roku to było jeszcze.
Jakie były twoje ostatnie słowa?
Do zobaczenia.
Bo byłeś wtedy jeszcze kawalerem, byłeś wtedy jeszcze przed trzydziestką.
Zobaczenia w następnym odcinku.
E, jakie były twoje ostatnie słowa? Nie, powiedziałeś, pożyjemy, zobaczymy. No, czyli widzimy, Tomek powrócił, czarny rycerz na białym koniu, czy jakoś tak. Coś w tym stylu.
Koń na białym rycerzu. <laughs>
Dobrze, nie, może zacznijmy ten odcinek. Po raz drugi w Decathlonie na Bielanach?
Tak jest, po raz drugi u jednego z naszych partnerów, ja po raz pierwszy, a odcinek dwudziesty ósmy.
A ty po raz pierwszy.
Witamy serdecznie. Dzisiaj poruszymy tematykę, która dotyczy rozgrywek, które trwają, czyli edycja wiosna dwa tysiące dwudziestego drugiego. Wiadomo, wspomnimy o reformie Ekstraklasy, o tym, jak na dzień dzisiejszy, czyli dwudziesty,
Dziewiętnasty.
dziewiętnasty, jak na dziewiętnastego maja na godzinę osiemnastą wszystko wyglądało.
Może zaczniemy od tego, który notesik wybierasz? Błękitny, różowy?
Czerwony, czerwony.
Różowy, no to... I zobaczymy, co ty wiesz o lidze w ogóle. Bywasz na tej lidze. Dobra, polecimy co od Ekstraklasy. Twoim zdaniem reforma udana?
Czyli jak najbardziej na plus, z tego co możemy zaobserwować, cztery drużyny tak naprawdę odskoczyły stawce. I co ciekawe, są to tak naprawdę dwie drużyny z W L B i dwie drużyny z Kuźnik.
Mam tu zapisane pytanie do ciebie, czy Industrial będzie mistrzem?
Edycji Ekstraligi. Znaczy powiem Ci tak, statystycznie jak patrzyłem sobie na najlepszych strzelców, najlepszych asystentów, no to dość mocno mieszałem tam zawodnicy I S G, bo tak naprawdę...
Kazanecki i Tomala po dziesięć bramek, przed nimi tylko Tracz z dwunastoma i Biliński z trzynastoma.
A jeżeli chodzi o asystenta, to Puchała.
dziewięć, tak.
Dokładnie.
I
Michalkiewicz.
Michakiewicz. Zawsze mam problemy z tymi końcówkami.
Tak, więc tak, więc tak naprawdę no indywidualności mogą zdecydować. Tak naprawdę w tym sezonie Industrial no, wygrał ważne spotkania, ale dwa przed nim takie najważniejsze.
Marek Szczepanik w życiowej formie. Widziałeś Marka ostatnio?
Widziałem Marka, rozmawiałem z Markiem. Marek zrobił dość dużą, dużą po prostu formę. No i to widać w dwóch drużynach, w których gra, tak naprawdę jest postacią wiodącą. Myślę, że jeżeli Industrial zagra na miarę swoich umiejętności, które jak przypomnijmy mają nietuzinkowe, Jest szansa, że będą mistrzem, aczkolwiek znamy ich, wiemy, jak grają i tutaj upatrywałbym raczej mistrzostwa po stronie A W L-ki, która teoretycznie ma czterech słabszych przeciwników.
A kryzys T B? siedem meczów, trzy punkty?
A czy tutaj walkover był...
Oczywiście po walkowerze, no to by było sześć.
Czy powiem tak, tutaj ja nie wiem, czy czasami nie jest y, zemsta sezona, który w drużynie w tym sezonie nie gra, ale tak naprawdę pewnie by na tych meczach był, by też wprowadził dużo spokoju, dużo spokoju, spokoju w grze. Bo jeżeli chodzi o jakieś tam emocje boiskowe, to wiemy, że jest bardzo impulsywny. T B, no lekkie zaskoczenie, bo tak naprawdę dodaj im za walkowera punkty.
No nie takie lekkie. Chociaż popatrzeć na ich zdjęcie drużynowe, tego sezonowe, to mieli <laughs> sześciu na zdjęciu, więc to może pokazywać ich kłopoty.
Ale myślę, że jakby, wiesz, mieli pewną, pełną kadrę, nie było tego walkowera, no to troszkę wyniki byłyby inne. Ale tak samo można było powiedzieć o Wielkiej Niewiadomej, tak? Mieliby pełny skład, no to by grali, a, a nie tak jak tutaj słyszeliśmy, że mogą się pożegnać niebawem z rozgrywkami. To są tylko spekulacje, my nic nie wiemy, wszystko się, wszystko się okaże. Co ciekawe, zauważyłem, że w tej tabeli pięć drużyn jest troszkę odstających, bo tak naprawdę zrobiła się peleton czterech takich goniących, pozostałe mają do nich tam trzy cztery punkty straty, później jest dość duży przeskok i pięć ekip, no i
Tylko, tylko nie mów, że Termoteam, bo nas wyrzucą stąd. To...
nie no, no jest pięć drużyn i co ciekawe, zarówno Grafen, jak i T B zmuszone było dać walkowera. I gdyby, i gdyby, i gdyby te punkty były, to tak naprawdę, oczywiście gdyby te mecze były wygrane, prawda?
Ustawię, żebym ładniej na ujęciu wyszedł. Gdyby.
No to wtedy w dole tabeli byłyby same drużyny z Kuźnik.
W L B jeden? Czy masz coś jeszcze?
Znaczy nie, jeżeli chodzi...
Boś się rozgadał, kurde, w domu nie masz nic do gadania, to...
Jeżeli chodzi... Ale praca, praca, za dużo gadam w pracy, więc kwestia przyzwyczajenia. A że dzisiaj też prowadziłem takie jedno szkolenie, to jestem rozgadany.
Mhm. O, zaraz nam się zwiększy oglądalność.
Ale co do, co do W L B jeden, no to tutaj dla mnie największym zaskoczeniem są Szpilmacherzy. Powiem ci tak, przed sezonem e, dziwiłem się, że nie chcą grać w najwyższej klasie rozgrywkowej, że już parę sezonów temu przebąkiwali, że oni chcą grać w, w niższej lidze, bo kadra, bo kadra. No i w zasadzie wczoraj, wczoraj graliśmy z nimi mecz. Kadrowo nie było tych młodych zawodników w zaciągu z Sancho Panzy. I tak prawdę mówiąc, ambicja, wola walki, jednak gdzieś tam to nie wystarczy, tak? Tutaj tak naprawdę widać ten przeskok wiekowy, to drużyna, która x lat temu stąd grała.
Peselioza trochę.
Dokładnie tak, tak mówisz, taka
Pierwsze oznaki peseliozy. Zaskoczeniem dla mnie są nowi zawodnicy czy transfery, bo wśród strzelców prowadzi tak, twój kolega z drużyny teraz i drugi Olejnik z Goi, dla którego jest to całkowity debiut.
Oskar Koleśny.
No i takie pytanie, Jakby to zadać? Co, pierwsze złoto w historii Wrocbalu?
Mm.
Bo chyba nie miałeś. Ja miałem.
W Wrocławiu nie miałem. E, ogólnie <laughs> wczoraj po meczu tak rozmawialiśmy i Michał stwierdził, że dwadzieścia cztery punkty e, w najlepszym sezonie, jaki grał jeszcze wtedy Tomtex, złota nie dało. Mamy dwadzieścia jeden punktów do rozegrania cztery mecze i wiedząc, że mam w przyszłym tygodniu, mamy w przyszłym tygodniu dwa mecze i już mają być jakieś problemy kadrowe, myślę, że walka się rozstrzygnie, a że jestem takim zawodnikiem, co we Wrocławiu złota nie zdobył, chciałbym w końcu posmakować.
Wiesz o tym, że nieważne od nazwy drużyny, gdy w którymś momencie ktoś mówił w wywiadzie publicznie, że walczymy o to złoto, to wtedy zaczynał się zjazd.
Znaczy ja nie mówię, że walczymy o złoto, bo celem jest powrót do Ekstraklasy, e, Ekstraligi, przepraszam, e, ale no miejsce premiowane awansem.
Miejsca dwa, chętnych czterech.
No. Myślę, że Baumit, Goja, e, tak naprawdę, no to między nimi się i, i Planetą, tak, to te trzy miejsca, które powinny, powinny walczyć o, o medale.
A Politechnika?
Wiadomo, tabela. No Politechnika teoretycznie ma przegrany mecz z Planetą i z Baumitem, więc tak naprawdę jeżeli Baumit wygra z Planetą, może być taka sytuacja, że jak wygra z Planetą, no to wtedy, no wtedy może zabraknąć punktów po prostu, nie?
Nie zagnę, no nie zagnę cię dzisiaj.
Wszystko, mówię, wszystko się rozstrzygnie w przyszłym tygodniu, kiedy y, będzie bezpośrednie starcie Planety z Baumitem y, oraz y, drugi mecz z Piorunem. Jeżeli Planeta te dwa mecze wygra, no to myślę, że będzie miał pewny, pewny awans. No i dalej będzie się toczyła walka w Baumicie, czy, czy uda się powrócić, czy nie. Tak, tak bym założył. Aczkolwiek mogę się mylić, bo zazwyczaj moje założenia się nigdy nie spełniały.
Spadkowicze pewnie już mniej więcej znani.
No Old Team to chyba tak.
Pozdrowienia dla Old Teamu. Wam spadek już pewnie...
Można powalczyć o drugi spadek w J C D, nie?
Tak, obiecuję, że powalczymy o drugi spadek. Powalczymy, Kamil. Pamiętaj, no, pozdrawiam.
Póki piłka w grze, za, zawsze trzeba, trzeba walczyć.
Zawsze możemy coś spieprzyć. Druga liga, bus Marco Polo i chyba ma pierwszą szansę na to, żeby po sezonie, w którym zalicza awans, nie zaliczyć spadku, bo awansują do pierwszej, a nie do... O jeju, ty, to ten z Gwiezdnych Wojen? Panie wydawco, pan się zna na tych Gwiezdnych Wojnach, to ten... On jak...
Mówiłem przed chwilą, że miałem jedenaście lat, to nigdy nie myślałem, że na żywo R dwa D dwa spotkam.
Trzeba pokazać, bo ludzie nie uwierzą, no normalnie kosmos.
No i powiem Ci, że jak tak e, sprawdzałem sobie statystyki e, W L B drugiej ligi,
Sprawdzimy, czy strzela laserem.
pomyślałem sobie, nie patrząc na mecze, w których strzelał, że jakiś nowy, nowy talent jest, tak, tyle bramek już w połowie sezonu, e, mówię objawienie sezonu, a tutaj okazało się, że w jednym meczu osiemnaście bramek, no ale
W dwóch meczach osiemnaście. W jednym jedenaście, w drugim.
no, no to słuchaj, trzeba też tak strzelać.
Dla mnie ciekawostką, też ciekawostką, zaskoczeniem Jakub Jakubczyk.
Mówi ci to...
Oczywiście, Ślęza Wrocław niegdyś, trzecia liga bodajże, tak.
A widzisz, a dla mnie ten, bo we Wrocławiu
Znaczy grał, grał, powiem ci, że grał kiedyś we Wrocławiu okazjonalnie, w Zielonych Aniołach. Powiem ci szczerze, po fryzurze nie poznałem, bo troszkę, troszkę, troszkę tak, troszkę wygląda wąsem i te włosy tak specyficznie uczesane.
na czeskiego piłkarza.
Troszkę tak w stylu retro, no ale naprawdę jak oglądam, widziałem go na boisku, oglądam mecze, mimo tego, że czas leci, on się nie zatrzymał, on nadal to, to ma w sobie. Więc dla mnie to nie jest zaskoczenie.
No i drugi z dziewięcioma bramkami, Paweł Ciepliński.
To jednak to jest, jednak to jest zaskoczenie, bo...
Parę kilo zrzucił, nie? Słuchaj, ja widziałem, że Łapeta ma siedem asyst.
Czyli,
Ciekawe ile z nich do Cieplińskiego.
czyli, czyli w Trzemce niestety tak nie strzela.
Ty, a widziałeś, że się Jacek sam, sam się faulował i jeszcze faul wywalczył?
Tak, widziałem, widziałem, to się wytnie. Widziałem, ale dlatego mówię, to się wytnie. Czasami takie rzeczy się zdarzają. W tym, w tej sytuacji obronie sędziego kąt ustawienia jest taki, że mógł nie zauważyć czegoś, albo zauważyć pod spłaszczeniem.
Widzę, że merytoryczny program będzie jak nigdy. <clears throat> To co? Pierwsza liga, Pelwecki dwadzieścia jeden, Klimczak dwadzieścia, czyli Sancho Panza
I do tego w asystach ten
trzynaście, jedenaście i jeszcze
Zbryk. Tak, dokładnie. Czy powiem ci tak?
siedemdziesiąt osiem goli w ośmiu meczach.
Zaczęło się ciężko, a później no w hicie rozgromili Blitza, za chwilę kolejny hit rozgromili A W L K dwójkę. Po krótkiej absencji wrócą, no i włączą się do walki.
No tam jest ich miejsce, no. I co, baraże, i tam blitz, i co? I znowu?
A tylko znowu Blitz może wygrać baraże, ale kwestia jest drużyny, także oni mają też zawodników w tej najwyższej klasie rozgrywkowej. No i tutaj szczerze pojawia się pytanie, czy jest sens grać, nie mając dostępu do tych zawodników, którzy ten awans mogli wywalczyć, tak?
No ale to już będą problemy na przyszłość.
To nie są, to nie są tak naprawdę tematy, które bezpośrednio nas teraz dotyczą. E, dlatego powiem Ci, e, dla mnie zaskoczeniem na tym poziomie jest Leroy Merlin, który bardzo fajnie się prezentuje na, prezentował na balonie. Tutaj też fajnie gra, ale są momenty, kiedy ta drużyna, mocna drużyna, po prostu popełnia takie jakieś katastrofalne, nie, nie wiem, nawet wielbłądy na boisku, że głupio tracą punkty. Jeżeli oni tak naprawdę, powiem Ci, by zagrali każdy mecz na takim, powiem Ci, e, nie wiem, motywacji jak z Nokią.
Widziałem ich mecz z Nokią.
Tak.
Jedni i drudzy tak zapieprzali, że mówię, ja pierdzielę, zabiegają nas, przesrane mamy.
Powiem Ci tak, że jeżeli oni by zagrali, że jeżeli oni by...
A następny mecz jedni i drudzy na stojaka grali.
Dlatego mówię, to jest ten taki, taka sinusoida, nie?
To jednak dostosowuje się do drużyny.
Ale jeżeli by naprawdę ekipa Grześka Andysza cały sezon tak grała, to powiem Ci, że, że z Sancho Panzą tak naprawdę okej, no przegrali, ale byliby w top trzy.
Co ci mówią nazwiska Kubiszyn i Soberka?
Mm, no mówią mi tutaj powrót zawodnika mistrza Ligi, Ligi Wrocbal z Kleptechu.
W Skleptechu, tak, tak.
E, tak, dokładnie. Przecież grał w Przyjaciołach Tifosek, zdobywca Złotego Buta.
Widziałem ich pierwszy mecz sezonu. Wyglądało to tak naprawdę niepewnie, bo nie wiadomo było, czego się spodziewać po tych zawodnikach. Teraz widzę, że w starcie, w start, takim hitowym starciu wygrali. Są na podium i, i mogą, mogą powalczyć, tylko tam tak naprawdę jest drużyna uzależniona od Darka. Tak. Darek zagra dobrze, a zagra, strzeli bramkę, doda asystę, poukłada kolegów, brat w obronie zrobi robotę i jest szansa zrobić awans. Ale tutaj dla mnie na plus.
Powiem ci, wolnym mnie nie zaskoczył. Ci się ustawiali, nieraz mnie takie wolne zaskakiwały, ale wiedziałem, że on to zrobi. Mówiłem mu to wczoraj na boisku, mój nagrałeś wolnego, ja mówię, nie zaskoczyłeś mnie, już, już cię znam, także...
Dla mnie, powiem Ci, pozytywne zaskoczenie Eco Elite.
E, e, eko... E, nie, Elit Eko Elo.
Eco Elite Elo? Eco. No, no co, tak, dokładnie.
O, no i wreszcie przyłapałem cię na czymś, no taki, taki, jak można tak nieprzygotowanym do urzędu chodzić, tak?
Ale przepraszam. Yy... Tak, dokładnie. I tak naprawdę e, drużyna, która no jest zbieraniną takich zawodników, którzy już we Wrocławiu grali. E, przecież z Moiko są e, bracia e, Sienkiewicze, tutaj z R T V Euro, Euro A G D, Łukasz Kopyś, de facto asystent, dokładnie.
Drugi w klasyfikacji asystentów i to chciałem zauważyć, że niby taki asystent, a jak grał ze mną na hali, to nie potrafił mi asystować.
No bo tutaj jest nie lada wyzwanie podać do ciebie, do Michała Mormula, was trzeba nabić, żebyście zdobyli bramkę.
Nie, nie, nieprawda.
Oglądam skróty, wiem co mówię.
Nie, nie wciągaj w to Michała. On, widziałeś co zrobił. Czy Moczydłowski go nabił wtedy?
Widziałem.
Puszczę to, puszczę, bo to jest klasyczna akcja. Czy on go nabił? Nie, on mu po prostu podał, ten wykończył od słupka.
Pięknie.
jeden zero wygrali.
Ale Michał mógł zdobyć w tym sezonie bramkę, tylko z metra nie trafił, ale to, to na spokojnie też jest ciężko.
Z metra to wiesz, co to Marta, żeby z metra wykańczać po twoich podaniach?
I powiem Ci, że właśnie oni i F C H S. Pierwszy raz widziałem drużynę no na boisku otwartym, bo widziałem ich na balonie. I powiem Ci, że grali bez jednego z tych swoich... Tak, nie grał najlepszy zawodnik.
No on tam nie gra w tym sezonie chyba.
No to w tym sezonie
Nie, czy, czy mój Kapsik Lee, czy Hunilbae?
Kapsigli, Kapsigli. To mówię, nie widziałem go jeszcze tak naprawdę na żywo, ale widziałem ich mecz. Też sędziowałem z tymi Eko, e, Elite Eko. To powiem Ci, że mecz naprawdę, zresztą jest krót, mecz naprawdę stał na...
Jezu jedzie. Mam nadzieję, że nas minie.
Gorzej jak nie.
Ciebie przejedzie pierwszego. Ty, przyspieszył.
Weź mu zblokuj drogę.
To pod, podgonimy. Kasztaniaki są mocne.
No właśnie, to też chciałbym zauważyć. Nie bez powodu y, mają najlepszą obronę na ten moment.
Mijaj, mijaj.
Nie bez powodu mają najlepszą obronę.
Mów. Mów, nie, nie stresuj się, czekaj. Nic się za tobą nie dzieje, nie patrz tam. Nie, nie wjechał tu w kadr, zawrócił. No, żebyś mnie tu się nie plątał.
Tak więc, wracając do kasztaniaków.
Żartowałem. Patrzy na mnie, co mam robić?
Teraz będzie strzelał.
Mów. Mów, nie krępuj.
Nie krzycz do niego, może nie umie po angielsku.
Do ciebie mówię. Czekaj, bo...
No właśnie leci. Nie no, on ma na pewno jakieś czujniki. Kasztaniaki, zobacz jakie poświęcenie. Przenieśli się z W L B na Kuźniki, pozyskali jednego z najlepszych, o ile nie najlepszego, bramkarza ostatnich lat, na Kuźnikach zwłaszcza, Tomasz Szabłowski. I zobacz w tabeli najlepsza, najlepsza obrona. I to jest tak naprawdę ile? Nawet nie średnia jednej bramki na mecz puszczonej. Do tego y, Soberka i Dominik Tomczyk, mhm. czyli asystent i strzelec i, i tak naprawdę walczą, walczą o, o mistrzostwo. Są liderem do tej pory.
Tak, ciekawa będzie walka, bo tam właśnie Kasztaniaki, E E E, bezpiecznie będzie powiedzieć, i Eneris.
Mhm.
Na plus Medserv sobie zapisałem.
E, też uważam, że Medserv na plus. Mają bramkarza. Jeden dobry bramkarz też gra w polu, bo grał, ale chodzi o to, że oni mieli tak, że raz był bramkarz, raz go nie było, ale no, drużyna się pokładała i, i powiem Ci, że jak kiedyś wiadomo, że był, no to nie wiem, no jak sędziowaliśmy czy oglądaliśmy mecze, było spotkanie Medservu, no to było wiadomo, że jeżeli gram z jakąś lepszą drużyną, no to może się skończyć pogromem, a teraz walczą z każdym jak równy z równym.
Tak, słuchałem cię. No to co, szybka garść ogłoszeń, tak? Główne jest to, że wiemy, że będziemy kończyć sezon, a jak będziemy kończyć, to będziemy świętować, a jak będziemy świętować, to ceremonia i prawdopodobnie pierwszego lipca, także już warto sobie zapisać
Ceremonia zbliża się w piątek. W miejscu standardowym?
Wall Street. Wall Street, a co będzie?
Standardowo w miejscu, które jest nam bardzo dobrze znane. Szczegółowe informacje pewnie będą bliż, bliżej całej imprezy, będzie wydarzenie, będzie post odnośnie nominacji do, do nagród indywidualnych, drużynowych, ale też spokojnie mamy, mamy cztery kolejki do końca sezonu. Druga sprawa, zbliżają się Mistrzostwa Świata. Oczywiście te w Katarze zimą, ale my planujemy zrobić turniej dla szesnastu drużyn namiastka Mistrzostw Świata w okresie wakacyjnym. Boisko Kuźniki, mecze od poniedziałku do czwartku. Ma być szesnaście drużyn, każda ma mieć nazwę od państwa, który wywal- które wywalczyło awans na mistrzostwa. Wstępne informacje, szczegóły pewnie będą na stronie.
Szczegóły będą też na stronie. Jest zamysł jeszcze na turniej w beach soccerze, ale to na razie,
To też myślę, że to na razie nie uchylajmy zbytnio rąbka tajemnicy, bo gdyż nie mamy konkretnych, szczegółowych informacji.
gdyż nie wiemy,
No i cóż,
co będzie. Będzie kozak w Wrocbalu.
na wakacje będziemy kręcić kozaka, czyli,
No, jeszcze przed wakacjami, sama końcówka sezonu będzie <clears throat> chętnych, tak, żeby się zmierzyli.
czyli będziemy, będziemy poszukiwać chętnych.
I co jeszcze będzie? Zachęcam do obejrzenia materiału, który był nagrany z czoła sędziego z GoPro Tak jak kiedyś było
No właśnie, chciałem powiedzieć, że jest powrót do y, nagrywania sędziego tak zwanie na podsłuchu.
na podglądzie.
Na podglądzie. Pierwszy odcinek był y, lata temu Damian Nowak na Kuźnikach. Mhm. Teraz y, był kolega Karol Krupa. Tak. Ale słyszałem, że jest plan, żeby, żeby gdzieś tam dalej pokazać wam troszkę, że tak powiem, fachu sędziowskiego. Bo to jak, jak to może dla was się wydaje, nie jest to łatwy kawałek chleba.
Pęka, nie przyjedzie tu. Boi się.
Tak już pomału kończąc, warto podziękować tutaj właśnie.
Że zaszczyciłeś nas swoją obecnością.
Nie, chciałem podziękować, chciałem podziękować Decathlonowi za
Dziękuję. Dziękuję. Wszyscy są na pewno wzruszeni. Poza tym, że od ostatniej wizyty do teraz złamałeś wiele serc kobiecych, żeniąc się, ale trudno, tak? To chciałeś.
takie życie. Nie, chciałem po prostu podziękować Decathlonowi za gościnę, za to, że mogliśmy tutaj być. O, i z tyłu takiego mieć przyjaciela, który nas zaszczycił swoją obecnością.
Zatrzymał się. Uśmiechnij się.
On też chce być w kamerze.
Ty, na sam koniec, no. Ale tam dołem czołga się Marcin Wiktorowski i pcha tę maszynkę, także...
O, zaraz tobie popcha kabel.
Eee, ty, ty, nie po kablu.
O ty skurwysynu, urwiesz mi od internetu.
Nie urwał nam kabla od internetu, ale musimy kończyć, także...
Tak więc dziękujemy, do zobaczenia, do usłyszenia
Tak, może pojawimy się szybciej niż po...
po roku.
Mogę coś odepnąć, czy nie?
Chciałem policzyć po ilu odcinkach, ale... Odepnij, odepnij światła, niech będzie ten efektowny.
Czekaj, poczekaj, bo to... to...
Raz, dwa, trzy.
Dwa, trzy.
A, dobranoc.